Zapraszam na prezentację czterech kroków z zestawu Evening do dogłębnego oczyszczania twarzy, szyi. Na wstępie obmywamy sobie twarz. Możemy to robić wacikami. Ja używam do tego chusteczek kosmetycznych. Osuszamy twarz. Nakładamy pierwszy krok, czyli Deep Cleaner do dogłębnego oczyszczenia, do zmywania makijażu. Przy okazji możemy sobie zrobić masaż twarzy. Pamiętajmy, żeby zawsze nakładać masować i wcierać od środka w bok, szyja od dołu do góry. Do góry, czoło od końca nosa do góry, żeby zmarszczki wyciągać, skórę wyciągnąć do góry, żeby była twarz podniesiona do góry. Masując sobie w ten sposób, rozmasowujemy również limfę. Zostawiamy 2-3 minuty i zmywamy.
I nakładamy drugi, czyli piankę de Femme. Pianka de Femme. Namaczamy sobie trochę ręce i na rękach rozprowadzamy. I robi się z tego taka maseczka, jak gdyby. Taka piana na rękach. I też wmasowujemy w twarz w ten sam sposób. Bardzo szybko wchłania się. Z 3 minuty zostawiamy. I zmywamy.
Następnie nakładamy peeling enzymatyczny, który nie ma w sobie grudek. I zostawiamy go też po rozprowadzeniu z 3-4 minuty do wyschnięcia. Jeżeli ktoś ma bardzo wysuszoną skórę, to jak on wysycha, to na palcach później jak to się ściera, widać martwy naskórek. Peeling ten oczyszcza pory, całą skórę nam ładnie oczyści tak, że pozamyka pory. I też zostawiamy 4 minuty, 5, w zależności od tego, jak wysuszona jest skóra, jaką mamy skórę, żeby to ładnie wyschło i wchłonęło się w skórę.
I czwarty krok, czyli maseczka w kremie. Będę robić to już do lustra. I maseczkę trzymamy 20-25 minut do całkowitego wyschnięcia. Wtedy będziemy mogli ją ściągnąć jak płachtę. Maseczka wysychając robi się taka lśniąca i bez problemu możemy ją ściągnąć od spodu lub od góry. Jak wyschnie, możemy ją ściągnąć tak jak płachtę. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam do korzystania.